Wypadamy znakomicie lepiej niż inne kraje w czasie kryzysu. Czeka nas zasadnicza poprawa koniunktury. Powrócimy na ścieżkę wzrostu. Pouchnęliśmy ten kryzys. Polska jest świadkiem cudu gospodarczego. Tu mechanizm jest dopracowany w najmniejszych szczegółach. Z roku na rok, coraz szybciej, coraz szybciej. Polska przeżywa trud gospodarczy, jest wzrost gospodarczy, stan finansów bardzo dobry, PKB szybko rośnie. Jesteśmy rosnącą gospodarką i to szybko rosnącą. Nie łykaj wszystkiego jak pelika. Konfederacja ostrzega. Z drukowania pustego pieniądza bierze się tylko bieda. Narodowy Bank Polski nie drukuje pieniędzy. <śm>